Cześć, z tej strony Karmena i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapowiedzi wrześniowe, książkowe, które mnie interesują. Mnie interesują, od razu zaznaczam, bo tych wrześniowych zapowiedzi jest masa i jak tak przeglądałam, to jest tego naprawdę ogrom tytułów, więc sobie przejrzałam wszystko. Wiem, na co czekałam już od dawna, ale znalazło się tutaj też parę tytułów, które zwróciły moją uwagę, o których wcześniej nie słyszałam, więc też o nich tutaj powiem. No i to są takie tytuły, które ja raczej będę kupowała, będę ich wyczekiwała, będę ich wypatrywała gdzieś na jakichś promocjach może fajnych, bo pierwotnie ta lista, którą chciałam Wam dzisiaj przedstawić, była dużo dłuższa, ale uznałam, że ograniczę ją tylko do tych perełek, do tych tytułów, na które faktycznie ja się nastawiam bardzo dobrze w tym wrześniu, więc wszystkie one mega zwróciły moją uwagę pod pewnymi względami. No i lecimy po kolei. Nie będę tutaj mówiła dat, daty będę tutaj wklejała już w postprodukcji. No i w ten sam sposób, nie wiem, czy dokładnie będę mówiła chronologicznie, będę mówiła wydawnictwami tutaj w tym filmie. No i pierwsza książka, słuchajcie, jest z wydawnictwa, z którego ja nie przeczytałam nic. I teraz, jeżeli ktoś wie, to mówcie w komentarzu, ja tutaj nie, nie zagłębiałam się w ten temat mocno przed tym filmem, ale czy to wydawnictwo jest nowe, czy po prostu ono już działa, działa, działa i dopiero teraz jest jakaś książka, która zwróciła moją uwagę, bo to mnie bardzo ciekawi, ja w ogóle nie widziałam tego wydawnictwa. Jest to wydawnictwo Abyss, Abyss, chyba tak e, należałoby to przeczytać. I książka wydana we wrześniu przez to wydawnictwo to Ciemna strona księżyca Roberta Schmidta. I w opisie tutaj e, mamy, że tego autora fanom tego gatunku, jakim jest fantasy, fantastyka, science fiction, nie trzeba przedstawiać. I szczerze mówiąc, ja tutaj miałam totalne zdziwko, bo tak samo jak wydawnictwo jest dla mnie mm, nierozpoznawalne, w sensie do tej pory przynajmniej, tak autora ja też nigdy wcześniej nie widziałam nigdzie, w sensie nie zainteresował mnie ten autor na tyle, żeby po prostu jego nazwisko jakoś zapadło mi w pamięć, więc to będzie pierwsza książka autora. No i faktycznie, jeżeli tego autora no, trzeba znać, no to musimy go poznać we wrześniu, słuchajcie. Jeżeli jesteście fanami gatunku, to razem ze mną, słuchajcie, robimy we wrześniu akcję czytelniczą tej książki. Ona pod kątem struktury może nie jest czymś idealnym dla wszystkich, bo jest to zbiór opowiadań, ale jak przeczytałam, że to są opowiadania totalnie różne, bo mamy jakieś tam akcyjniaki, mamy typowe fantasy, mamy horror, mamy horror i mamy też postapokalipsę, więc mamy wszystko ograne tutaj. Więc myślę, że każdy fan tego gatunku znajdzie coś dla siebie, bo nie wszyscy lubią na przykład jakieś takie science fiction akcyjne, niektórzy wolą bardziej fantasy, niektórzy wolą właśnie post-apo, niektórzy bardziej wolą się pobać na horrorach, więc myślę, że ta książka spełni oczekiwania każdego, przynajmniej pod jakimś względem. No i to mnie zachęciło mega, bo czasem jak mamy jakieś takie opowiadania w jednym stylu, w jednym koncepcie, to one mi osobiście zazwyczaj nie odpowiadają. W sensie zazwyczaj jest to średniawka, a tutaj Każde może być strzałem w dziesiątkę, więc zobaczymy. Ja się nastawiam na tę książkę bardzo dobrze. Druga książka to wydawnictwo już mi tym razem znane, czyli ArtRage i książka Termush. Termush. E, tak e, dziwnie brzmiący ten tytuł, ale to jest nazwa hotelu. I mamy tutaj post-apo, e, takie typowe post-apo. Coś ciekawego, bo mamy hotel, w którym prepersi, bogaci prepersi wykupili sobie zawczasu miejsce w tym hotelu, w pokojach. No prepersi, czyli osoby, które przygotowują się na apokalipsę. I tutaj właśnie ten hotel oferuje takie przetrwanie tej apokalipsy. Oni tam mają jakieś bunkry chyba, w których można się schować, przeciwnuklearne i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście ta apokalipsa następuje. No i w tym hotelu, no, miało być sielankowo, a wcale tak chyba nie będzie. To jest temat, który mi osobiście odpowiada bardzo. Te wszystkie podejścia do, do, do jakiejś takiej wizji mm, apokalipsy i, i tego, jak ludzie reagują na, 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 na takie katastrofy i, i, co, i co potem, szczerze mówiąc. I tak naprawdę sam temat prepersów też mnie mega interesuje i ja co prawda prepersem nie jestem, ale zawsze chciałabym być, gdybym miała jakąś taką super wielką piwnicę, dom z jakimś zabudowaniem i mogłabym tam właśnie zrobić taką piwnicę, to chyba bym w to poszła. Więc są to tematy, które mi osobiście odpowiadają i tę książkę na pewno też będę czytała, jak tylko wyjdzie. Gdzieś tam w okolicy tego, jak będzie wychodziła, pewnie gdzieś tam będę na nią polowała. Teraz wydawnictwo Fabryka Słów i Rebecca Kuang. Słuchajcie, ta autorka jest przeze mnie totalnie olana ostatnio. Ja przeczytałam trylogię Wojny Makowej i dla mnie była super. Ja mega dobrze wspominam tę serię. Nie wiem, czy chcę do niej wracać i chcę sobie psuć to wrażenie, jeżeli przy drugim czytaniu byłoby gorzej, ale pamiętam ją bardzo dobrze i trzymam ją na półce i naprawdę jest to seria, która została gdzieś tam w moim sercu. Później ta autorka wydała chyba ze dwie książki na polskim rynku i żadna z nich jakoś tak mnie mocno nie interesowała. One zbierały różne skrajne opinie, a tym razem mamy coś, co może mi przypasować. Jest to Katabaza. Jest to o dziewczynie, która, słuchajcie, czekajcie, muszę to przeczytać, e, chce się stać najbystrzejszym umysłem w dziedzinie magii analitycznej. No, gdyby magia istniała, to ja byłabym magiczną analityczką. Ja, to, to, to jestem ja, to, to jest mój zawód, więc tutaj już tym zdaniem mnie ta książka kupiła, więc no to już wiem, że to na pewno będę czytała, ale tutaj, uwaga, uwaga, dzieje się zupełnie nieoczekiwany obrót spraw, bo ona ma się uczyć pod okiem jakiegoś profesora. Ten profesor niestety ginie, no i ona po prostu nie chce chyba sama, sama podjąć się tego wyzwania, więc chce jednak odnaleźć tego profesora i schodzi do piekła.
A schodzi do piekła z kim? Ze swoim wrogiem uczelnianym. Więc nie wiem, czy tam będzie jakiś enemies to lovers. Trochę mi to tak pachnie po, po tym opisie, no ale zobaczymy. Więc y, mamy te, totalny miszmasz. Mamy magię, e, mamy demony, piekło i, i pewnie różne filozoficzne myśli, jak to w tych ostatnich książkach Kuang e, chyba bywało, więc może być ciekawie. Ta fabuła mi osobiście przypadła do gustu, więc na tę książkę na pewno też się czaję we wrześniu. Tutaj, słuchajcie, jest coś, co chyba najmniej z całej tej listy jest takim five star prediction. Jakbym miała powiedzieć, e, które książki otrzymają ode mnie pięć gwiazdek, to wszystkie do tej pory raczej tak bym stawiała. Ta nie wiadomo, bo tutaj będzie Trójkąt Miłosny, jest to wydawnictwo Jaguar i książka pod tytułem Bezsenni. Z opisu brzmi ciekawie, ale właśnie gdzieś doczytałam, że no będzie tutaj trójkąt miłosny. A mamy tutaj opowieść o dziewczynie, która jest strażniczką lasu, lasu pełnego różnych stworzeń i ona ma na sobie nałożoną jakąś taką klątwę. Kiedyś ktoś ją uratował i w zamian za uratowanie jej życia ona po prostu teraz ma na sobie taką klątwę, że kogokolwiek dotknie, no w sensie nie może nikogo dotknąć. Nie wiem, czy on wtedy umiera, a czy coś się dzieje, ale po prostu no nikt nie może jej dotknąć i ona nikogo nie może dotknąć. Ale jest jeden wyjątek. Jest jeden mężczyzna, który jest wyjątkiem, a ten mężczyzna jest właśnie chyba tym tytułowym bezsennym. I tutaj jest taka sytuacja, że tu tak naprawdę są chyba dwie osobowości w jednym ciele. I jak pierwszy z nich idzie spać, to wtedy przejmuje władzę ten drugi. Więc de facto ta, ta postać jest bezsenna. No i tutaj chyba ten trójkąt to będzie właśnie między tą bohaterką, tą strażniczką, a dwoma mężczyznami w tym jednym ciele. Tak gdzieś chyba się domyślam. Tutaj szybko chciałam tę książkę wrzucić, bo jest to seria, która naprawdę mi się podoba w tym roku i czytam od pierwszego tomu do czwartego w tym roku, więc naprawdę bardzo rzadko mi się zdarza czytać serię tak szybko, kolejne tomy po sobie. No i kolejny tom, piąty, będzie wydany we wrześniu przez wydawnictwo M A G. Jest to oczywiście seria Czerwony Świt Pierce'a Browna i jest to tom piąty, który się nazywa Czas Mroku. Muszę Wam powiedzieć, że tom czwarty na razie troszeczkę mnie zawodzi. On jest w zupełnie innym stylu i gdzieś wyczytałam chyba, że to jest podzielone na dwie trylogie, tak? Jeżeli wiecie, to oczywiście piszcie w komentarzach. No i pierwsza trylogia była super. Moim zdaniem, no, czad. A do drugiej serii chyba trzeba się przyzwyczaić do nowego stylu, bo troszeczkę jest wolniej. Ale nie mówię, że to jest złe, bo powoli się wkręcam. Jestem za połową, ale no jest inna ta czwarta część, więc zobaczymy. Ale na pewno piątą będę kupowała, więc też ją chciałam tutaj właśnie w to podsumowanie zapowiedzi na wrzesień wrzucić. No i oczywiście tego, czego nie wrzucam, ale tak napomknę, to odkrycie Reiri. Odkrycie Reiri będą już niedługo. Co prawda gdzieś widziałam w zapowiedziach, że pierwszy i drugi to ma być w sierpniu, a trzeci we wrześniu, ale chyba wszystkie trzy przyjdą do mnie we wrześniu, bo No i jeszcze paczka nie została wysłana, a wydawnictwo M A G chyba ma w tym momencie jakiś urlop, gdzieś tam na stronie wyczytałam, więc chyba ta paczka do mnie przyjdzie we wrześniu, więc dwa pierwsze tomy Odkryć już mam zakupione, więc przyjdą do mnie już niedługo. Teraz wydawnictwo Vesper i nowa książka z serii Wymiary. Na tę książkę to ja się jaram już od roku. Jak, jak tylko Vesper ogłosił, że to będzie wydane, ja nie wiem, ja chyba na początku roku nawet o tym mówiłam, jak tylko ta książka naprawdę ujrzała światło dzienne, że będzie w Polsce, no to no, ja zacieram na nią ręce. Jest to Xenogenesis i to jest cała trylogia chyba wydana w jednym, e, jednej książce, więc fajnie, że nie będziemy musieli czekać długo na, na kolejne tomy. Z tego co widzę, no to tytuł oryginału jest napisane trzy tytuły e, po ukośnikach, więc chyba to tak będzie właśnie. A tutaj mamy historię porwania przez kosmitów. Mamy Ziemię, która no, również tutaj jakaś apokalipsa na Ziemi się wydarzyła, ale to nie o tym historia. Historia jest o kosmitach, który, którzy porywają niektórych ludzi, ale nie do końca po to chyba, żeby ich uratować, tylko żeby robić chyba na nich jakieś badania. Nie jestem do końca pewna motywacji tych obcych, ale wiem, że będziemy podążali za główną bohaterką, która właśnie budzi się na takim statku obcych w pokoju badawczym. No i tam będą się pewnie działy ciekawe rzeczy. No widziałam, że ta książka to zbiera naprawdę bardzo dobre opinie. Wszystkich zostawia, wiecie, ze szczęką do ziemi i, i naprawdę podobno jest mocna, ale bardzo dobra. Więc ja tutaj trzymam kciuki, bo przypowieść o siewcy tej autorki niestety mi do końca nie podobała się. Nie podeszła mi mocno ta książka. Była, miała swoje momenty, ale to, to nie był mój typ lektury. Tutaj myślę, że Xenogenesis będzie strzałem w dziesiątkę. I no to jest chyba top jeden z tych wszystkich książek, które wam pokazałam. Ale jeszcze jedna przed nami. Ostatnią książką, którą chciałam wam dzisiaj pokazać, jest książka z wydawnictwa dziewięć i jest to książka pod tytułem Dom wszystkich snów Wojciecha Guni. I to jest książka, która bardzo przypomina mi z opisu Dom z liści, którego ja jeszcze de facto nie przeczytałam, ale ostatnio mam coraz większą na niego ochotę. Ja wiem, że ja o wielu książkach tak mówię, ale tutaj naprawdę ja sobie zaraz tę książkę wyjmę i zaraz ją zacznę czytać. Jak tylko zrobi się troszkę gorsza pogoda, zacznie padać, to Dom z liści na pewno u mnie wjedzie. A Dom wszystkich snów, e, który ma premierę we wrześniu, e, jest też o domu. Jest o trzynastu historiach jednej opowieści. I tutaj to jest chyba taka bardziej filozoficzna książka, bo sam opis jest dość enigmatyczny. Jest napisane, że w tym domu my wszyscy się rodzimy i umieramy. W jego korytarzach i pustych pokojach rozgrywa się to, czego doświadczamy między jedną a drugą nicością.
I mamy tutaj trzynaście opowiadań, trzynaście opowieści, trzynaście historii, które składają się w jedną całość, więc może być tak do e, przemyśleń, do pogłówkowania może troszkę większego, tak samo jak z tego wydawnictwa Lagrange, Listy z Ziemi, czy Listy do Ziemi, Listy z Ziemi chyba, był bardzo ciekawym tytułem, bardzo mi się podobała tamta książka i miałam w ogóle do niej wrócić, ale jeszcze nie wróciłam. Tak tutaj wydaje mi się, że też może być tak ciekawie, tak do podyskutowania nawet. Nie będzie to pewnie prosta książka do, do interpretacji i do analizy i do takiego szybkiego mówienia na YouTubie we wrap-upie dwie minuty o, o książce. Więc zobaczymy, czy się za nią zabiorę, bo ona według mnie jest taką książką wymagającą, ale z tego względu, że skojarzyła mi się z tym Domem z liści jakoś, to może nawet wymyśliłabym sobie tak, żeby przeczytać je obie jakoś tak obok siebie i móc je jakkolwiek porównać, jeżeli w ogóle jakkolwiek dałoby się je porównać, bo tak one mi w głowie się zaszufladkowały na ten moment. No i to tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie koniecznie znać, na co wy czekacie we wrześniu z tych premier wrześniowych, albo czy czaicie się na którąś z pokazywanych przeze mnie książek. Ja już uciekam i życzę wam bardzo miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!